Siemka, z tej strony Majer, witam Was z powrotem na boisku. Dzisiaj pod lupę bierzemy najmłodszego debiutującego gracza w reprezentacji Hiszpanii. Gracza, który bardzo szybko przebił się do seniorskiej piłki, a jednocześnie w niej błyszczy, zyskując miano wschodzącej gwiazdy. A dzięki Ergolowi mamy okazję przetestować buty, w których gra, czyli Adidas F pięćdziesiąt.
Buty Adidas F pięćdziesiąt Elite Laced zostały zaprojektowane z myślą o prędkości. Podeszwa Sprint Frame trzysta sześćdziesiąt to anatomiczny design podeszwy zewnętrznej połączony z kultowym wsparciem stopy dla dynamiki ruchu we wszystkich kierunkach. Cholewka Fiber Touch to lekki materiał, który zapewnia doskonałe dopasowanie i wsparcie stopy, nawet gdy poruszasz się z największą prędkością.
Let me get a taste.
Yeah, we lit it, get the bottles out the case. Shorty got a body.
Dopasowanie kompresyjne języka ułatwia zachowanie stałej i dostosowanej do stopy pozycji podczas gry.
Wanna get in, you look like a safe, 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 safe.
Safe, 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 safe.
Sprint Web to trójwymiarowa tekstura na cholewce, która zapewnia kontrolę nad piłką nawet przy zwiększonych prędkościach.
O kim mowa? Mowa tutaj o Lamine Yamalu i w dzisiejszym odcinku trzy aspekty, trzy cechy, których możecie się od niego nauczyć.
I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I can let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I, ooh, I swear I shoot like Berettas. Yeah, yeah. They getting nervous, I seen it. What I seen, you wouldn't believe it. They say they want it, I need it. Damn. I'm going dumb like I dropped out of class. Get in my lane and I'm going right past. I turn it up, watch me go to the max. You ain't in first and you notice you last.
Lamine Yamal to na pewno gracz, który świetnie wykorzystuje cechy motoryczne w dryblingu, jednocześnie również korzysta z cech nieprzewidywalności, takich jak balans ciałem czy zamarkowania. Jest to gracz, który korzysta bardzo często ze zmiany kierunku, bo jest to jedna z bardziej skutecznych cech motorycznych w dryblingu. Oczywiście z hamowania, z przyspieszenia również korzysta, ale my dzisiaj zajmiemy się tematem zmiany kierunku i przejdziemy przez ten temat od A do Z, czyli od mobilności, elastyczności siły mięśnia, a także ruchomości stawów, przez stabilizację, po ćwiczenia pod moc, a także skupimy się na tym, aby wykorzystać potem te fundamenty do specyficznych zmian kierunku, którymi cechuje się Lamine Yamal. Mobilność wpłynie na to, że będziemy w stanie swobodnie zmieniać kierunki. Przekazywanie pełnej mocy do mięśni dzięki pracy nad stabilizacją wpłynie na to, że właśnie ta pełna moc w mięśniach się pojawi, a dodatkowo wzmocnimy tą moc jeszcze ćwiczeniami plyometrycznymi, a także ćwiczeniami pod koordynację i szybką pracę nóg. A na końcu te wszystkie fundamenty zaaplikujemy właśnie w specyficzne zmiany kierunku z piłką przy nodze, aby je przystosować do tego, co jest najważniejsze, czyli dryblingu.
Zaczynamy od kompleksowej mobilności. W piłce nożnej nie chodzi o to, abyś był tylko rozciągnięty, a umiał wykorzystywać mobilność do ruchu. A do tego potrzebujesz zadbać o elastyczność, najlepiej wykorzystując ćwiczenia dynamiczne lub gimnastyczne, powiększając swój zakres ruchu, siłę, wzmacniając mięśnie, które stabilizują stawy i oplatają najbardziej kluczowe części ciała, takie jak biodra, kolana, kostki, zmniejszając ryzyko kontuzji i pozwalając sobie generować dynamikę w przemieszczaniu się. Bez części siłowej, po samym rozciąganiu i to jeszcze statycznym mógłbyś czuć się w części głównej jak guma. No i na koniec ruchomość, umożliwiająca swobodny i kontrolowany ruch w różnych kierunkach. Następnie przechodzimy do ćwiczenia stabilizacyjnego. Stabilizacja ciała sprawia, że nasz mózg czuje się bezpieczniej podczas ruchu, co pozwala na przekazywanie większej mocy do mięśni. Jeżeli mięśnie stabilizujące będą słabe, a twój mózg wykryje niebezpieczeństwo podczas ruchu, może ograniczyć przekazywanie pełnej mocy do mięśni, a to wpłynie na potencjał twojej szybkości i zwinności. Następnie przechodzimy do jakości ruchu, która jest umiejętnością prawidłowej projekcji ciała przy przemieszczaniu się. W ćwiczeniu skupiamy się na szybkim odbiciu z nogi atakującej podłoże i płynnym otwarciu nogi przeciwnej. Następnie szybkiego powrotu do pozycji wyjściowej. Ten ruch potem wielokrotnie przyda nam się podczas pracy nad zmianami kierunku z piłką przy nodze. W przedostatniej części pracujemy nad koordynacją i szybką pracą nóg. Koordynacja pomaga nam w balansie pomiędzy swobodą, płynnością i szybkością zmian kierunku, wzmacnia koordynację umysłową, a harmonijne połączenie z szybkością fizyczną nóg zbuduje kompleksową szybkość. No i na koniec powinniśmy już te wszystkie fundamenty przystosować do zmian kierunku już po prostu w bieganiu.
I teraz jesteśmy przygotowani do wysiłku poprzez tą wstawkę motoryczną bez piłki, którą wykonaliśmy. I teraz chcielibyśmy połączyć tą zmianę kierunku, aby przystosować ją do działań z piłką. Ale zanim do tego przejdziemy, poruszymy sobie drugi element, który nam się będzie świetnie z tym łączył, bo Lamine Yamal to zawodnik, który świetnie korzysta ze zmian kierunku, ale również bardzo fajnie dezorientuje rywala swoim wyhamowaniem. To wyhamowanie najczęściej robi przed rywalem i w momencie, kiedy się zatrzymuje, hamując, wykorzystuje albo krótką nóżkę do zaatakowania kierunku, albo stara się po prostu wygenerować jak największą szybkość w przemieszczaniu się przyspieszeniem. I my będziemy chcieli właśnie się tego dzisiaj nauczyć, czyli na samym początku kilka razy sobie sucho wyhamujemy ruch do tego, aby zaatakować szybką nóżką kierunek albo przyspieszyć, a potem połączymy sobie to wszystko w sekwencji zmian kierunku, kończąc całą sekwencję tym ruchem, aby ostatecznie znaleźć się przed bramką i oddać strzał.
Zacznij od prowadzenia piłki, a następnie wyhamuj ruch z krótkimi krokami, które pozwolą Ci zdezorientować rywala. Obniż środek ciężkości, aby być gotowym do szybkiego działania zaraz po. W pierwszym wariancie zaatakuj przestrzeń krótką nogą, rotując biodro i atakując piłkę wewnętrzną częścią stopy. W drugim wariancie przejdź po hamowaniu do przyspieszenia. Powtarzaj ruch z tymi założeniami, a zdobyte fundamenty będą pozwalały Ci go robić coraz lepiej, płynniej, szybciej, bardziej nieprzewidywalnie.
I teraz połączymy sobie ten ruch z narzędziem do obserwacji, gdzie będziemy na koniec mówić liczbę, jaka się pokazała, żeby podnieść wzrok przed samym wyhamowaniem, ale zaczniemy całą sekwencję od tego, aby wykonać szybki zwrot za nogą postawną podeszwą. Następnie wykorzystamy zmianę kierunku, nad którą pracowaliśmy już kiedyś w jednym odcinku Wejdziemy do środka i teraz z pełnego prowadzenia chcemy wyhamować tutaj ruch i albo wykorzystać krótką nogę, aby zaatakować kierunek, albo staramy się e, tym przyspieszeniem zdobyć przestrzeń, no i potem oddajemy strzał.
I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I can let up. They get not tired of me, never. Give me a shot and I, oof. I swear I shoot like Berettas. Yeah, yeah. They getting nervous, I seen it.
Lamine Yamal to też połączenie dwóch aspektów, szybkość reakcji, a także powtarzalność sprintów. I my właśnie sobie teraz w torze na jego pozycji zrobimy sekwencję i szybkości reakcji na strzałkę, którą mamy na narzędziu do obserwacji, i wykorzystamy całe boisko do tego, aby w pewnym momencie zwolnić prędkość biegu z piłką przy nodze, ale tylko po to, żeby zahamować i zrobić zwrot do oddania strzału, albo przyspieszyć w kierunku linii bocznej do wrzutki. I teraz cała sekwencja będzie wyglądała następująco. Zagrywamy sobie piłkę od ścianki i przyjmujemy od razu prawą nogą do tego, żeby zacząć się wprowadzać w kierunku narzędzia do obserwacji. Prowadzimy krótko piłkę przy nodze i teraz chcemy zareagować do strzałki, która się pokaże. Jeżeli pokaże nam się strzałka w tamtą stronę, będziemy chcieli jak najszybciej zaatakować kierunek do środka i teraz prowadzić piłkę cały czas w tym kierunku blisko przy nodze. Tutaj wykonamy lekkie zahamowanie i teraz w zależności od tego, czy właśnie poszliśmy w tą stronę, czy poszliśmy w tą stronę, to w momencie, kiedy zejdziemy sobie po skosie w lewą stronę, aż dojdziemy tutaj, chcemy z tego jednym kontaktem, yy, tak jak specyficznie Yamal to robi, ustawić sobie piłkę do strzału lewą nogą. Jeżeli będziemy atakowali ten kierunek, to chcemy tutaj po zahamowaniu zaatakować przyspieszeniem ten kierunek i dać wrzutkę. Fajnie, jakbyśmy mieli partnera, ale nie mamy. Ważne, aby budować prędkość, zaczynając od spokojnego prowadzenia, potem bardzo szybko zareagować i przyspieszyć, znowu zwiększać prędkość z każdym kolejnym pokonywanym metrem i na końcu tutaj lekko wyhamować tą prędkość, ale tylko po to, żeby zaraz dynamicznie zaatakować albo środek do strzału, albo przyspieszeniem linię końcową do wrzutki.
Finesse, I come to my casa, I'm one hot dog, shorty be mustard, busted. Average girls, you know I don't need them. Bad bitches slide in my D M. We gon' party, girl, A M to P M. Haters be bitter, I'm glad I ain't D M.
Bad girls in a place with the pretty face, itty bitty waist, and a fat cake. Let me get a taste. Yeah, we lit it, get the bottles out the case. Shorty got a body like she caught a case. Out of this world, give us some space. Boss, but I let you sit.
Podsumowując, ten odcinek miał Wam w pewien sposób pokazać, w jaki sposób możecie pracować nad swoimi zmianami kierunku od A do Z, czyli od aspektu mobilności przez stabilność, jakość ruchu, szybką pracę nóg, koordynację, aż po pracę nad powtarzalnością sprintów w driblingu, nad hamowaniem i przyspieszeniem, a także nad zmianami kierunku, czyli nad aspektami, które wyróżniają e, Lamine Yamala. I można powiedzieć, że te dzisiejsze e, buty Adidas F pięćdziesiąt wpisały nam się idealnie w tematykę odcinka, bo można powiedzieć, że mi pomogły w treningu szybkości i zwinności. Powiem Wam szczerze, że jest to chyba najlżejszy but, jakiego miałem na stopie i jest to fajne odczucie po prostu pracować nad szybkością i zwinnością w takich butach. Jest to e, właśnie stworzone z myślą o zawodnikach, którzy chcą maksymalizować wyniki szybkościowe e, poprzez samą gramaturę buta, ale też poprzez to, jak on jest stworzony, e, jeżeli chodzi o sam design. Fajne w ogóle dopasowanie też buta do stopy, bo mimo że miałem je dzisiaj pierwszy raz na stopie, to nie miałem czegoś takiego jak w większości butach, że musiałem bardzo długo się do nich przyzwyczajać. Tutaj miałem wrażenie, że od pierwszego kontaktu z piłką od razu złapałem z nimi jakieś takie flow, no a potem już w treningu szybkości, zwinności bez i z piłką ich gramatura była dla mnie na pewno pomocna. Mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was inspiracją do tego, aby pracować właśnie nad swoją szybkością i zwinnością w kontekście piłkarskim, bo to dla zawodników, którzy grają w piłkę, jest najbardziej kluczowe. Nie powinno nam zależeć na tym, aby poprawiać e, swoją szybkość tylko i wyłącznie na kamerze w siłowni, tylko żeby ta szybkość i zwinność przekładała się na wyniki zdobywane czy to w dryblingu, czy w przyjęciach, czy w e, prowadzeniu piłki. I to było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli podoba Wam się ta seria. Już Wam mogę zdradzić szczegóły, że w następnym materiale pojawi się gracz Bayeru Leverkusen, Florian Wirtz.